I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me. Just in time. I've gotta fight today to live another day. Speaking my mind today. My voice will be heard today. I've gotta make a stand, but I am just a man. I'm not superhero.
Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Przywitał nas zespół Skillet, tak więc zapraszam na Black Opsa. Dzisiaj będzie dominacja i chociaż nie cała, ponieważ wbiłem się w połowę meczu, dokładnie w końcówkę pierwszej połowy. Nic się tam za bardzo nie ruszyło, zdobyłem tylko jeden punkt, tak więc nie było sensu tego pokazywać, od razu wrzuciłem od drugiej połowy. Tutaj coś więcej zaczęło się dziać. Trochę przejmowałem, trochę zabijałem, nie chciałem, żeby to było taka chujnia z tej dominacji, czyli po prostu latam po mapie, czyli tu jest taka prawdziwa dominacja. Latam i próbuję zająć punkty. Czasem to się udaje, czasem się nie udaje. Różnie to bywa w dominacji. W sumie jak zawsze. No ale starałem się zajmować te punkty. Tutaj jak widzicie gram AN-em. Jest to jedna z moich ulubionych broni w części Black Ops 2, ponieważ to naprawdę jest spoko. <laughs> Jeśli tak można to powiedzieć. <coughs> No, wybaczcie. I co tu mogę powiedzieć? Killstreaki, jakich tutaj używałem, jest to Hellstorm, potem jest Grad Bomb, a na końcu Smoczy Ogień. Mam jeszcze jeden meczyk, który nagrałem z dominacji. Jest to dominacja, meczyk przed tym, który teraz widzicie, ponieważ zagrałem sobie jedną dominację, potem zmieniłem killstreaki i nagrywałem znowu. I właśnie tutaj zmieniłem w sumie tylko ten smoczy ogień z łowcy. Tam pamiętam, że ze smoczego, wróć z łowcy zdobyłem tripla. No w sumie to tyle z tych ciekawszych tematów, co tam się działo. No i chyba sporo tam zajmowałem. Miałem chyba najwięcej zajęć z całej drużyny i z całej drużyny przeciwnej. Latałem po tych punktach jak szalony. To może wam puszczę po tym meczu. A póki co tutaj, jak widzicie, latam sobie smoczym ogniem.
Jeśli dobrze to mówię. Chyba tak się to nazywa, smoczy ogień. No nieważne, wiem, że na pewno smoczy. No latanie jakoś mi tam wychodzi. Gorzej z zabijaniem tych przeciwników, bo to różnie jest. Szybko, szybko dosyć mnie zestrzelili. Tam zabiłem chyba 3 czy 4. Coś koło tego. Co tu jeszcze na ten temat powiedzieć? Zamiast granata używam tomahawka, nie wiem czemu. Chociaż nikogo z tego nie zabijam, ale lubię sobie rzucić w powietrze tomahawka. Może ktoś się trafi. Jakby ktoś się trafi, to bym się cieszył. Gdy zobaczy, ile wrogów wyleciało. Cały team tu był na pewno. Zmieniłem sobie czułość. Teraz gram zamiast na siódemce, gram na ósemce. I dokładnie nie pamiętam, ale chyba poprzedni materiał Slumsy na bogato, jak już rzuciłem, to właśnie chyba tam już miałem czułość 8, ale dokładnie tego nie pamiętam, więc nie jestem w 100% pewien. Ale jeśli tak, no to bardzo fajnie, bo na nowej czułości bardzo dobrze mi poszło. No a póki co gram sobie właśnie na tej ósemce. Na razie dajemy radę, czasem pójdzie, czasem nie. No wiecie, różnie to bywa. Czasem lepiej, czasem trochę gorzej, jak śpiewał osioł w Shreku. <laughs> No i co? I myślę, że niedługo przerzucimy się na dziewiątkę, bo mój mistrz Zen mówi, że niedługo wejdę na poziom 8. Tak więc dziewiąty poziom wtajemniczenia to już nie byle co. Tak więc zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. Moje plany są takie, żeby dojść przynajmniej do dziesiątki. Może będzie lepiej, będę więcej raszował, chociaż i tak raszuję, ale czasem to wychodzi, czasem nie. Jest taka zdradliwa ta gra, tak więc nie można nic przewidzieć, co tu się zdarzy. No to by było chyba na tyle. Materiał naprawdę krótki, jak na dominację, bo to jest tylko, tak jak mówię, jedna połowa. Tutaj zaraz się skończy. Mój wynik, jeśli dobrze pamiętam, to jest 20 na 7. 5 albo 7 zajęć, nie wiem, tutaj miałem mało, mało zajęć. W tamtym meczyku miałem więcej, chociaż miałem gorszy wynik, no ale to w dominacji to nie jest istotne. To było na tyle, meczyk się już skończył. Czekajcie na następne materiały. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Search endlessly, fight till we're free. Life at the edge of the sea.